Drodzy seniorzy i drogie seniorki, bardzo serdecznie Was witam. Nazywam się Tomasz Podgórski i jestem właścicielem Szkoły Tańca Dance for You w Żywcu. Wraz z Żywiecką Fundacją Rozwoju zapraszamy do Zabłocia i zapalamy do działania. Już 4 lutego, to jest piątek, rozpoczynamy cotygodniowe zajęcia taneczne dla Was. Będą się odbywały w godzinach od 11 do 12 w siedzibie naszej szkoły na ulicy Dworcowej 16A. Po przybyciu na recepcji będzie czekała na Was lista obecności, którą będziecie musieli podpisać, a następnie udacie się do szatni na parterze, gdzie swobodnie przebierzecie się w wygodny strój do tańca. Zajęcia będą się odbywały na sali, na parterze naprzeciwko szatni. Ważne jest to, że po obiekcie będziecie musieli poruszać się z maseczką, a na sali tanecznej ta maseczka nie jest obowiązkowa. Również na wejściu w szkole znajdują się płyny do dezynfekcji rąk, tak aby każdy czuł się bezpiecznie u nas w szkole. Będziemy się spotykać co tydzień przez 2 miesiące i już nie mogę się doczekać na wspaniałą współpracę z Wami i świetne tańce na naszej sali. Do zobaczenia!
Drodzy uczestnicy warsztatów tanecznych, zajęcia odbywają się w ramach naszego projektu Zapraszamy do Zabłocia, ZaPALamy do działania. W ramach tego projektu i tych warsztatów tanecznych będziecie mieli okazję uczestniczyć w świetnych tanecznych zajęciach prowadzonych na terenie Zabłocia w szkole tańca Dance for You. Zajęcia potrwają zarówno dla dorosłych i dla dzieci 2 miesiące. Pamiętajcie o tym, że przed zajęciami musicie do nas dostarczyć wypełnione formularze zgłoszeniowe do projektu, a wszelkie informacje na temat tychże działań oraz tego, co się zadzieje w najbliższej przyszłości w ramach Zapraszamy do Zabłocia, ZaPALamy do działania, znajdziecie na naszej stronie internetowej Żywieckiej Fundacji Rozwoju oraz na Facebooku, także bądźcie z nami na bieżąco, śledźcie wszystkie informacje, a w tym roku zadzieje się wiele.